Mój pierwszy gość, minister Radosław Sikorski. Panie ministrze, tym razem modlitwy nie zostały wysłuchane.
Jestem kompletnie rozbity tą informacją. Bo tak jak chyba wszyscy, no po wczoraj poszedłem spać ze świadomością, że, że operują i że znaczy, że jest nadzieja. Więc to, to po prostu straszne. Wie pan, przypominam sobie, kiedy ostatni raz rozmawialiśmy z prezydentem. Wyświadczył mi dobro. Nawiasem mówiąc, związane ze śmiercią. Zmarł mój stryj, znany gdański rusznikarz. I, i prezydent zgodził się na pochówek na, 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 na starym cmentarzu. Znana postać gdańska. No, no bo to był gospodarz prawdziwy. I to, że w Polsce, no, gdzie od chyba niewiadomskiego mordercy na prezydencie chyba nie mieliśmy takiego zamachu. Że to się mogło zdarzyć.
Czy jest pan w stanie odtworzyć pierwszą myśl z, z wczoraj, kiedy pan się dowiedział, co się stało?
Brak mi słów. No, że w pierwszej z... Jak ja się o tym dowiedziałem? Wie pan, nawet mi trudno skupić myśli.
Trwa w zasadzie taka dyskusja. Większość ludzi bardzo waży słowa w tej, w tej rozmowie, na ile to coś, co się stało, powinno się, można, na ile wolno w ogóle wiązać z polityką. Z drugiej strony, czy całkowicie od polityki i od tego dziania się i od kontekstu życia publicznego w Polsce można tę sprawę oderwać? Można, nie można?
Mamy tragedię ludzką. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, aby nie było też tragedii politycznej. Bo, bo mnie się kojarzy Smoleńsk oczywiście, który był tragedią. I potem nie starczyło nam wspólnie mądrości, żeby zapobiec tragedii politycznej, która też nastąpiła, katastrofy.
Przepraszam, muszę, panie ministrze, powiedzieć, właśnie się przed sekundą słyszałem, że Jerzy Owsiak złożył rezygnację z szefowania Wielkiej Orkiestrze.
No to, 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 to też fatalna wiadomość. Nie dziwię się emocjonalnemu, emocjonalnej reakcji, ale, ale no, no w trakcie imprezy, która tyle dobra świadczyła, mógł się znaleźć taki zwyrodnialec, który, który by ją wykorzystał do, do mordu. To no, wszystko się we mnie burzy.
Tak, bo ja powiedziałem tuż przed, przed pana wejściem do studia, że, że w jakimś sensie dla milionów Polaków to jest może poza, poza Wigilią największe święto w roku, prawda?
No wie pan, no, miliony ludzi
Synonim radości, szczęścia, dzielenia się, jak, wszystkiego co dobre. I w nas
i dokładnie w momencie takim naj, najsympatyczniejszym wychodzi taki, takie, taki ktoś i robi coś takiego. Ewidentnie bandzior i świr. Um, Ale chyba nie tylko.
nie tylko, czyli
Dzisiaj myślę, że jest czas na, na żałobę, na docenienie jednego z architektów i realizatorów wolnej Polski, bo to w samorządach właśnie ci gospodarze miast byli bardzo ważnymi ojcami polskiego sukcesu, a, a Adamowicz był jednym z najlepszych przecież.
powiedzmy, ile razy jego mandat był odnowiony. W tym przed chwilą można powiedzieć. Po raz czwarty, piąty. I to w momencie, kiedy, jak wyliczono wczoraj, był obiektem no, wybitnie brutalnego, konsekwentnie prowadzonego ataku trwającego nie dzień, nie tydzień, nie miesiąc i nie rok. Latami.
Przemoc polityczna dotknęła w Polsce nie, nie tylko jednej strony sporu politycznego. I, i nie człowieka tej rangi, polityka tej rangi, ale, ale dotknęła. Um, ale wie pan, miarkujmy, bo pewnie w panu, tak jak i we mnie, wzrasta gniew, ale chyba nie chcemy powiedzieć czego, czegoś, czego byśmy potem żałowali.
O osiemnastej dzisiaj, o osiemnastej, osiemnastej trzydzieści w wielu miastach w Polsce marsze, marsze, a może, a może, a może wieca, a może po prostu spotkania, może tak się powinno powiedzieć, spotkania ludzi, prawdopodobnie spotkania milczące, gdzie ludzie raczej będą gestem, gestem i milczeniem wyrażali swoje stanowisko i swoje myśli o tym, co się zdarzyło. Być może to jest w tym dniu, w tym momencie najlepsza forma reagowania na to, co się stało.
Tylko że Pawłowi niestety życia nie przywrócimy. Że niestety dołączamy do tych krajów, w których przemoc polityczna się dzieje. Myśleliśmy, że Polska jest stosunkowo bezpieczna. A, a dzisiaj się okazuje, że
I słyszeliśmy, że zagrożenie, jeśli jest, to zawsze jest z zewnątrz, prawda?
No.
Dzisiaj chyba o szesnastej, czyli za, za niedługo, prezydent Duda zapowiedział konsultacje, jak rozumiem, w sprawie tego, co się powinno robić i co się powinno w Polsce dziać. To, to dobry pomysł? Liderzy partii politycznych powinni w tym uczestniczyć, tak?
No chyba dobry, ale, ale czy prezydent ma taki autorytet, żeby mu uwierzono, że potrafi się wznieść poza podziały polityczne? Nie wiem.
Pan powiedział, jak ważne jest to, żeby ta tragedia Pawła Adamowicza, tragedia jego, jego rodziny, tragedia Gdańska nie stała się tragedią całej Polski. Co, co my wszyscy możemy, możemy zrobić poza skupieniem, modlitwą i przesyłaniem dobrej energii? Bo, bo za chwilę gdzieś zacznie się, tak jak po Smoleńsku niestety, dzianie się polityczne i słowa modlitwy, otuchy i solidarności prawdopodobnie, obawiam się, całkiem szybko wyparują, tym bardziej biorąc pod uwagę, co nas czeka w najbliższych kilkunastu miesiącach, czyli jedne, drugie, trzecie wybory. Co można zrobić w takiej sytuacji?
No ja, no ja uważam, że, że, że trzeba przestać w etnicznie, jed, praktycznie jednolitym narodzie przestać dzielić Polaków na dwa plemiona. Bo to się niektórym politykom udało. I po drugie, trzeba, ale to wymaga jakiejś elementarnej współpracy, pokazać, gdzie się kończy granica sporu politycznego, a gdzie zaczyna się przestępczość. Bo znaczy ja, ja, ja też nie stronię od twardego, twardej polemiki, tak jak pan.
A gdzie jest ta granica?
Ale uważam, że twarda polemika to raz, a eksterminacyjna mowa nienawiści to dwa.
A mieliśmy taką?
Oczywiście. Ja, ja, ja przypominam, że ja na przykład i składałem doniesienia do prokuratury i złożyłem pozwy cywilne w sprawie y, y, internautów, którzy pisali rzeczy typu do gazu z nim. Czyli już nie opinia, tylko y, nawoływanie do y, eksterminacji.
Mhm.
I zajęło nam siedem lat, żeby uzyskać wyrok Sądu Najwyższego i wreszcie wygraliśmy.
To, że wydawcy odpowiadają za komentarze właśnie tego typu na swoich forach. To, co jest nielegalne w realu, powinno być nielegalne także w sieci. Bo umówmy się, że sieć, łącząc ludzi w silosy, w których napędzają się nawzajem ludzie o podobnych wrażliwościach czy poglądach, powoduje polaryzację. Ale prawo musi obowiązywać także w sieci. Więc to jest, więc uważam, że prokuratura, sądy powinny być znacznie surowsze niż do tej pory w sprawach o przestępstwa nienawiści.
Bo widać, jak krótsza, zdecydowanie krótsza niż wielu się wydaje, jest droga od słowa nienawiści do czynu.
No, pismo mówi, na początku było słowo. Niedawno ktoś opublikował książkę.
A słowo ciałem się stało.
Tak jest. Gotowi na przemoc o Polsce przedwojennej.
Mhm.
I, um, i wiemy, że um, większość ludzi, aby porwać się na przemoc, musi najpierw odhumanizować ofiarę.
Czy przestać widzieć człowieka w tym drugim.
Tak jest. Nazwać go zdrajcą albo nie Polakiem na przykład. A przecież to mamy nagminne.
Przypomniano, przypomniano w tym kontekście, nie chcę nazwy wymieniać, ale jeden z prawicowych portali, gdzie wprost trzy cztery miesiące temu padło pytanie w tytule, czy pan Adamowicz chce przestać być Polakiem.
Ja mam to co drugi dzień. I to jest zasadnicza różnica. Znaczy między, między bardzo twardą poli- polemiką polityczną, a takim wykluczeniem czy dehumanizacją.
Jest jeszcze jedna historia, bo dzisiaj pan prokurator generalny, minister sprawiedliwości mówił o potrzebie profesjonalnego, szybkiego, sprawnego śledztwa w sprawie tej tragedii, do której doszło. Ale nie można w tym momencie nie uciec od pytania, a co ze śledztwami umarzanymi w sprawie swastyki, w sprawie transparentów na stadionie, gdzie się grozi szubienicami, w sprawie portretów eurodeputowanych Platformy na szubienicach, w sprawie kamieni, które wpadały do domów, w którym mieszkały wnuki Donalda Tuska. Wszystkie te sprawy konsekwentnie jedna po drugiej były umarzane. Czasem śledztwo było wznawiane po interwencjach, więc, więc w tym momencie nie można też nie dotknąć kwestii odpowiedzialności państwa polskiego, władz za to, co się dzieje.
Przemoc polityczna dotknęła także nacjonalistyczną stronę sporu politycznego w Polsce, bodajże w Łodzi, tak?
Tak, pan Marek Rosiak zginął.
Właśnie. Więc jest to sprawa, co do której powinna być możliwość porozumienia ponad podziałami. Że kłócimy się, spieramy, rywalizujemy, ale tak daleko i ani kroku dalej. I, i, i jeśli jakiekolwiek dobro z tej strasznej tragedii dzisiejszej i wczorajszej miałoby wyniknąć, to mam nadzieję, że to właśnie.
A wierzy pan, że dobro jakiekolwiek z tej tragedii wyniknie?
To zawsze zależy w takich sytuacjach od tych, którzy sprawują władzę.
Bardzo panu dziękuję. Minister spraw zagranicznych, były minister, były marszałek Sejmu, pan Radosław Sikorski.